Opuszczone osiedle Dudziarska na warszawskiej Olszynce Grochowskiej cieszy się wyjątkowo złą reputacją. Dziś opuszczone bloki z zamurowanymi oknami pokryte całą masą graffiti, a kiedyś miejsce określane gettem lat 90. Czy te trzy niskie bloki położone między aresztem śledczym dla kobiet, bocznicą kolejową, a nawet spalarnią śmieci faktycznie kiedyś były aż tak bardzo patologiczne, jak o nim mówią? O tym przekonacie się w dzisiejszym materiale.
Dlatego witajcie w dzisiejszym odcinku na patologicznym osiedlu Dudziarska. Rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam Was do oglądania.
Opuszczone osiedle Dudziarska to trzy bloki na warszawskiej Pradze Południe. Miejsce do dziś bardzo intryguje i jest swego rodzaju paradoksem. Niby w Warszawie, a wszędzie daleko. 216 mieszkań, a brak ogrzewania. Patologiczni mieszkańcy mieszkający razem z policją. Tak określić można to miejsce. Jednak jak to się zaczęło?
Dokładnie 30 lat temu powstał pierwszy blok. W 1994 powstała ta konstrukcja, przy której teraz się znajduję.
Konkretniej mówiąc, jest to blok 40. 40A oraz 40B zostały skończone podczas 1996 roku. Jednak niestety
Problemy z budynkami zaczęły się już właściwie wtedy, kiedy zamieszkali tutaj pierwsi lokatorzy, ale o tym opowiem Wam zaraz więcej.
mianowicie już od początku osiedle miało być swego rodzaju eksperymentem społecznym. Mieszkali tutaj ludzie po wyrokach eksmisyjnych, którzy nie płacili za swoje mieszkania. Niestety bardzo często lokatorzy zachowywali się tutaj bardzo patologicznie. Liczne bójki, afery czy nawet niszczenie policyjnych samochodów było tutaj codziennością. Warto jednak pamiętać, że nie każdy się tak zachowywał. Mieszkały tutaj również normalne rodziny, których nie stać było po prostu na opłacenie codziennego czynszu. Niestety mieszane były one z marginesem społecznym. Na osiedlu, które posiadało 216 mieszkań, mieszkali również policjanci z rodzinami. Wyobraźcie sobie, jak wyglądało ich życie z tutejszymi mieszkańcami.
Spalarnia śmieci, bocznica kolejowa czy zakład karny dla kobiet, bo to właśnie te budynki sąsiadują z owymi blokami.
Dodając do tego fakt, iż mieszkańcy nie mieli centralnego ogrzewania, dostępu do bieżącej wody, autobus kursował tutaj co półtorej godziny, a w blokach panowały różne choroby, osiedle było znane jako miejsce, gdzie nikt nie chce mieszkać. Robiąc research do tego filmu, natrafiłem na materiał chłopaków z Urbex History. W ich materiale z tego miejsca wystąpił Chłopak o imieniu Mateusz, który niegdyś mieszkał na osiedlu i powiedział, że w tym konkretnym bloku mieszkał kiedyś facet, który podawał się za niewidomego. Nie byłoby w tym nic dziwnego, ale to podobno właśnie w jego mieszkaniu znaleziono, uwaga, 11 ciał. Z kolei jeszcze z innego źródła udało mi się wyczytać, że tuż przy bocznicy kolejowej znaleziono ciało bezdomnego. Uwaga, pozbawione głowy. Finalnie wszystkie bloki zostały wysiedlone w 2019 roku, kiedy to mieszkańcy, nie płacąc czynszu, sprowadzili na miasto długi o kilkukrotnej wielokrotności całego osiedla. Kiedyś powstał nawet pomysł, aby zamieszkali tutaj imigranci z Ukrainy, jednak nigdy się to nie wydarzyło. Dziś bloki są bardzo zaniedbane ze względu na zamurowane okna, syf na całym osiedlu czy ponurej atmosferze panującej na miejscu. Pomimo że całe osiedle ma zamurowane okna i drzwi, to mi osobiście udało się znaleźć dziurę w jednym z wejść i nawet zeksplorować część budynku 40A. Konkretniej mówiąc, klub młodzieżowy. Zobaczcie, jak to wyglądało. Po wejściu do budynku okazało się, że stare tapety na ścianach, szafy, a nawet częściowe wyposażenie cały czas znajduje się w środku. Klimat lat, gdy miejsce to jeszcze było niebezpieczne i tętniło życiem, można było wyczuć na własnej skórze. Po opuszczeniu bloku atmosfera tego miejsca była naprawdę bardzo ciężka. Jednak zanim przejdziemy do podsumowania, wiedzcie, że odpaliłem nowy kanał, który w pełni będzie poświęcony zjawiskom paranormalnym. Już niedługo pojawią się tutaj filmy z takich miejsc jak Zofiówka, Bromierzyk, Duchna Droga, nawiedzony komisariat policji w Konstancinie i miejsce, którego najbardziej nie mogę się doczekać. Miejsce, które zapadło mi w pamięci jako najbardziej przerażające, w jakim kiedykolwiek byłem. Tak, pomimo że byłem tutaj za dnia. Miejsce, które normalni ludzie omijają szerokim łukiem, a mowa tutaj o opuszczonym, nawiedzonym i przerażającym szpitalu w Starachowicach. Już niedługo pojadę tam i w nocnej atmosferze przeprowadzę śledztwo paranormalne. Więc dołącz się do elitarnego grona subskrybentów kanału Paranormin, bo już niedługo pojawią się tutaj pierwsze materiały. Z góry bardzo dziękuję. Podsumowując, opuszczone osiedle Dudziarska to niezwykle klimatyczne, przerażające i zniechęcające miejsce. Widząc bloki oraz posiadając wiedzę, jakie tragedie się tutaj wydarzyły, naprawdę daje to do myślenia. Zachowane zabawki, anteny telewizyjne i zamurowane okna naprawdę przerażają. Mówiąc szczerze, miejsce to jest najbardziej ponurą lokacją, w jakiej kiedykolwiek byłem. Nikomu nie zachęcam zapuszczania się tutaj samemu, szczególnie w nocy.